Na razie aż tak daleko nie wnioskuję, skupiam się na danym momencie i staram się robić wszystko, żeby utrzymać tą formę, którą mam aktualnie. A co do tego takiego wielkiego spokoju formy, to raczej bym się tutaj zastanowił, bo nigdy tego nie czuję przed zawodami, przed każdymi zawodami jakieś niepewności zawsze się pokazują, jeździmy na inne tory, dużo zmienności mamy po drodze, ale cieszę się, bo wszystko pasuje, dobrze dobieramy przełożenia. Ja się czuję dobrze na motocyklu, cieszy mnie przede wszystkim to, że wygrywamy z Falubazem mecze, bo ten początek był dla nas bardzo trudny.
W Speedwayu chyba nigdy nie panuje spokój, na pewno nie do końca. Cały czas szukamy i również nie ukrywamy, tak jak powiedziałem we wczorajszym wywiadzie, że szukamy odpowiednich warunków na torze, szukamy odpowiedniego przygotowania, szukamy również odpowiednich ustawień w motocyklach. Cały czas pracujemy, choć ten poziom jest bardzo wymagający i bardzo wysoki. Szukamy, działamy. Oczywiście nie poddajemy się, choć nie ukrywamy, że jest trudno. Staram się dostosować do każdego toru, choć ja preferuję bardziej pod koło tory, gdy jest wiele linii i wiele, wiele możliwości na torze, wiele, wiele, wiele materiału, w który faktycznie można wjechać i ten potencjał toru wykorzystać nie tylko w przestrzeni 2-3 metrów, ale w całokształcie szerokości i długości. Dlatego jest bardzo trudno, bo głównie musimy oprzeć się na dobrym starcie, dobrym pierwszym momencie i dociągu i dobrze, płynnie, prawidłowo przejechać pierwszy łuk. A chyba świetnie byłoby dla wszystkich dookoła, dla nas tutaj, przynajmniej dla większości zawodników i dla kibiców, gdyby te mecze były bardziej atrakcyjne, czyli było więcej ścigania w przestrzeni 4 okrążeń, ale no cóż, mamy takie warunki, niestety musimy się dostosować. Byłem po próbie toru w pierwszym biegu, również popełniłem błędy, później je wyeliminowałem, ale właściwie do biegu 15 szukałem odpowiednich rozwiązań.